Boom! Headshot!
Bonfire!
Siemano pierogi, z tej strony WD40 i mam przyjemność powitać Was w kolejnym poradniku do gry Duel of Champions. A w nim, po tym jak zapewne domyślacie się po tytule filmu, będziemy układać sobie nasz deck. Ja jestem już w posiadaniu dwóch decków, jest to Talia Szału i Blask. Obie te talie można zmodyfikować w każdym momencie, można je usunąć, coś do nich dodać, odjąć i tak dalej. Zatem my sobie usuńmy deck Blasku i w tym odcinku będziemy sobie tworzyć nowy deck. Zatem kliknijmy tę opcję. Na początek musimy wprowadzić nazwę swojej talii. Jako że nie chcę robić bałaganu w swojej talii i swoich kartach, nazwę ją tak samo, tak jak poprzednią talię, którą uprzednio zdążyłem usunąć, czyli Blask. Dobra. Na razie najważniejsza dla nas sprawa. Bohater. Bohater to jest podstawowa karta, którą jesteśmy zmuszeni wybrać przy tworzeniu deków. Jest to bardzo ważna karta, gdyż określa on, jakiej frakcji będziemy mogli stawiać potwory na planszę oraz jakimi zaklęciami będziemy się posługiwać. W prawym górnym rogu mamy określone, jakimi frakcjami postaci będzie mógł się posługiwać. Na dole mamy pokazane, jakie zaklęcia jest on w stanie użyć, a u dołu mamy jego malutki opis. Ten bohater akurat nie posiada żadnych specjalnych zdolności, ale na przykład ten za odrzuceniem karty zdobywam 2 punkty surowców, czyli każdy bohater ma tam swoje jakieś zdolności. Ten na przykład za 2 punkty surowców powoduje, że wszystkie walczące wręcz jednostki otrzymują +1 do ataku, czyli całkiem fajna. Zatem ja sobie użyję tego bohatera. Przeciągamy go sobie tutaj. Następnie przechodzimy w zakładkę wydarzeń. Wydarzeń musi być dokładnie 8. Nie mniej, nie więcej. Tego wymagają deki. Zatem ze wszystkich moich kart będę musiał wyciągnąć 8 kart wydarzeń. Wydaje mi się, że najstosowniejszymi byłoby wyciągnąć kilka jeszcze tych kart. Dodać te karty. Mamy już 6 kart wydarzeń. Dodamy jeszcze tą. 7 kart wydarzeń.
I myślę, że będzie można wyciągnąć jeszcze tę. Dalej, przechodzimy w zakładkę stworzenia. I tutaj zaczyna się cała zabawa. Nasze stworzenia, jeżeli by się tutaj mogliście przyjrzeć, wszystkie w prawym górnym rogu mają znaczek przystani, czyli ten żółty znaczek. I tylko takie stworzenia oraz stworzenia neutralne, czyli zaraz wam pokażę, które, takie, nasz bohater jest w stanie wystawiać. Stworzenie neutralne jest w stanie wystawić każdy bohater, bez znaczenia na frakcję, zatem wydaje mi się, że te stworzenia są najbardziej wygodną kartą, gdyż jesteś je w stanie wstawić do każdej talii bez znaczenia, jakimi frakcjami posługuje się twój bohater. Dobra, zatem zmniejszmy sobie tutaj te karciochy. Ja dysponuję całkiem dużą ilością kart stworzeń. Ale nie wszystkie, myślę, będziemy tutaj wstawiać. Przede wszystkim trzeba wiedzieć, jak chcemy zbudować swój deck. Czy chcemy go robić raczej bardziej ofensywnie, czy bardziej defensywnie. Wydaje mi się, że karty przystani bardzo opierają się na takich zdolnościach defensywnych, gdyż mamy tutaj na przykład leczących medyków, tak jak ta pobożna siostra, oraz karty o dużej wytrzymałości, jak na przykład święty pretorianin, który ma ochronę przed atakiem wręcz 2. Dobrze. Zanim jeszcze jednak ułożymy stworzenia do naszej talii, warto rzucić prawym <laughs> okiem, chciałem powiedzieć, na prawo. Tutaj mamy nazwę frakcji, a tu mamy szkoły magii. Wróćmy tutaj szybko do bohaterów. Nasz bohater dysponuje przystanią oraz posługuje się szkołą magii światła oraz powietrza. Tu mamy magię powietrza, a tu magię światła. W zależności od tego, co chcemy wybrać i co nas interesuje, możemy sobie pozakrywać nieinteresujące nas frakcje, bądź też szkoły magii. Jako że mój bohater posługuje się przystanią oraz magią światła i powietrza, zostawiam sobie tutaj u góry tylko przystań, a tu usuwam wszystkie inne szkoły magii, by została tylko magia powietrza oraz światła. Zatem tutaj już mamy troszeczkę zredukowane te karciochy. Czekajcie, tutaj jeszcze neutralne sobie zostawię, bo przecież te też mogę wstawić. Zatem wstawiamy sobie tutaj te karty, raczej nic trudnego, przyciągamy je po prostu sobie lewym przyciskiem myszy. Ja na razie tutaj postawiam sobie te karty, które uznam za stosowne. Tej tutaj wydawałoby się ognistej, ona jest akurat neutralna, jej akurat nie wstawiam.
Biorę sobie tego żółwika. Tutaj kilka kart kolejnych. Tutaj raczej wstawię wszystko poza tym ognistym panem, którego przed chwilą żeśmy pominęli. I zaraz zobaczymy, ile tych stworzeń nam wyjdzie. Dobra, mamy 41 stworzeń. Wydaje mi się, że taka ilość jest optymalna. Przejdźmy dalej do zaklęć. Tutaj, jak już wcześniej sobie odznaczyliśmy, została nam tylko magia powietrza oraz magia przystani. Rzućmy okiem na te zaklęcia. Tutaj mamy tarczę wiatru. Znowu tą tarczę wiatru, leczenie, promień, błogosławieństwo, męczennik, łańcuch piorunów, błyskawica, cyklon, słowo światła. Znów słowo światła. Wydaje mi się, że te dwie karty, czyli te słowa światła, są najfajniejszymi kartami. Zatem je jako pierwsze dodamy sobie do deku. Potem będą bardzo ważne cyklony, zatem wszystkie je dodajmy. Dalej istotne są błyskawice, bo zdejmują bardzo mocne stworzenia. Błogosławieństwa, bo wzmacniają nasze jednostki. Tutaj płomienie. Tu mamy nie, leczenia nie chcę, bo jest słabe. I może jeszcze to, bo zadaje obrażenia. Dobra, dalej. Łuty szczęścia. Tego nie chcemy. Tego też nie chcemy. To jest fajna karta. Weźmy ją. To też jest fajne. Tą kartę na pewno chcę mieć. To jest dobre. Tego nie chcę. To chcę, to też chcę, to chcę. I to też chcę. Dobra. Czyli mamy gotową talię. Nasz bohater nazywa się Cassandra, jest poszukiwaczką światłości, posługuje się ona frakcją przystani oraz magią światła powietrza. Mamy tutaj 8, dokładnie 8 kart wydarzeń, czyli to, co jest nam wymagane. 41 stworzeń, wydaje mi się, że do 50 to już jest taki maks. 15 zaklęć i 11 łutów szczęścia. Tu jeszcze ode mnie ważna, całkiem istotna rada. Powinniście trzymać około 80 do 90 kart w deku. Nie jest to jakieś konieczne zalecenie, lecz jeżeli chcielibyście, żeby losowało wam mniej więcej takie karty, jakie macie w deku i o jakie w tym momencie wam konkretniej chodzi, to im mniej macie kart, tym większą macie szansę na je wylosowanie.
Zatem no logicznie rzecz ujmując, jeżeli będziemy mieli 140 kart, to mamy mniejszą szansę, że wylosuje nam stworzenie, które w tym momencie byśmy chcieli mieć, niż gdybyśmy mieli w tym momencie 70 kart w deku, tak? Mamy dwa razy taką szansę, tak, żeby nam wylosowało, zatem miejcie to na uwadze. Ale też deki nie mogą być za małe, gdyż ja na przykład na własnym doświadczeniu powiem Wam, że spotkałem się z taką sytuacją, że miałem grę ponad 20-minutową i mój deck posiadał tylko 70 kart i mój przeciwnik po prostu wygrał walkowerem, gdyż tłukliśmy się całkiem ładnie, <laughs> ale ja już nie miałem kart do wystawienia. No i zmuszony byłem niestety poddać się. Więc pamiętajcie, kart nie może być ani za mało, ani za dużo. 80-90 to jest takie optymalnie. Dobra, wydaje mi się, że to byłoby na tyle. Tutaj jeszcze tylko wspomnę o zakładce składanka, w której możemy sobie odznaczyć karty według ich wartości. Mamy karty zwykłe, niezwykłe, rzadkie oraz epickie oraz bohaterskie. Bohaterskie to są konkretniej właśnie bohaterowie. Najrzadsze karty są to karty epickie. Zaznaczone są one u góry na kolor pomarańczowy. Ja w tym deku chyba nie mam żadnej karty epickiej, tak mi się zdaje. O, nie, nie mogę tutaj zaznaczyć. Dobra, nieważne. Zatem no nasz deck jest skończony i tym deckiem będę się posługiwał. Jednakże wydaje mi się, że to już chyba byłoby na tyle, co chciałem Wam w tym odcinku przekazać. Mniej więcej wyjaśniłem Wam chyba, co i jak tworzy się. Mam nadzieję, że poradnik był jasny. W razie jakichkolwiek pytań pamiętajcie, że jestem otwarty na Wasze propozycje. Zatem jeżeli macie do mnie jakieś zapytanie bądź propozycje, piszcie w komentarzu bądź też na PW. W tym odcinku to byłoby na tyle. Trzymajcie się gorąco. Na razie.